Hejka, wybaczcie moje mokre włosy, jestem chwilę po prysznicu, ale e, tak, przychodzę do Was z takim małym haulem ubraniowym, dlatego że mamy lipiec, jest właśnie końcówka lipca i w sumie takie ostatki wyprzedaży, więc ja się oczywiście załapałam, e, wybrałam się do, kto by się nie domyślił, do Sinsaya, gdzie bym mogła pójść. Oczywiście, znaczy poszłam po kilku różnych sklepach, ale e, zrobiłam zamówienie do Sinsaya. Sinsay ostatnio się trochę wycwanił, dlatego że nie ma darmowej dostawy, a przynajmniej nie na ubrania mm, przecenione. Także zrobiłam sobie zamówienie do sklepu, no i jak już byłam w sklepie, to y, też kupiłam sobie co nieco stacjonarnie. Także y, mam tych rzeczy sporo, ale jestem ogółem dosyć zadowolona. Y, zacznę od takich zwykłych t-shirtów, których kupiłam aż trzy, wszystkie w kolorze białym. E, trochę się zdziwiłam, dlatego że kupując e, tą koszulkę na stronie ona wyglądała jak po prostu całkowicie biała, więc e, ja myślałam, że właśnie kupię zwykły biały t-shirt, ale e, po mm, wyjęciu z, z paczki, e, zobaczcie, tutaj ma takie małe białe mm, koraliki, ale w sumie ładnie to wygląda, tylko tą koszulkę sobie zostawię, ona kosztowała, nie wiem, z jedenaście złotych, także na tej wyprzedaży, więc fajnie. Zamówiłam też taką koszulkę, której podobał mi się wzór. Natomiast ona jest strasznie cieniutka, to jest naprawdę mm, aż przeźroczysty materiał, więc ją raczej oddam. No i zamówiłam też taką koszulkę, ta mi się bardzo podoba, ten, ta bawełna jest tutaj zdecydowanie grubsza, fajnie wygląda, no i ten czerwony napis, ja lubię czerwony kolor, także już sobie widzę nią właśnie mm, do takich niebieskich, w sensie granatowych jeansów, fajnie naprawdę będzie wyglądała, także ta koszulka też była coś koło jedenastu złotych, no i zostaje ze mną. Zamówiłam też spódnicę jeansową, tak, tu jest przód. No i nad nią w sumie muszę trochę e, pomyśleć, bo w sumie nie wiem, takie mam wrażenie, że nic e, szczególnego w tej spódnicy nie ma. Mm, tu ma takie mm, rozcięcie, ale z drugiej strony no to jeansowa spódnica, więc myślę, że taka uniwersalna i zawsze gdzieś się przyda. E, no i ona też kosztowała dwadzieścia złotych, więc nie wiem, chyba, <laughs> chyba zostanie ze mną. Jak zrobiłam to zamówienie też dlatego, że zależało mi przede wszystkim na sukienkach. Chciałam się zaopatrzyć w takie sukienki kolorowe, właśnie czy jakieś czerwone, zielone, coś tego typu. Naprawdę na tym mi zależało, na takich letnich sukienkach. Natomiast mam wrażenie, że w sklepach dominują kolory czarne, beżowe, coś w tym stylu. A jak już są kolorowe, to często w ogóle z poliestru, więc tego chciałam uniknąć. Także finalnie kilka sukienek zamówiłam. No i niestety właśnie w tej kolorystyce takiego czarnego beżu, także troszkę średnio. Ale zaskoczyłam się tym, bo wszystkie sukienki ogółem całkiem ładnie na mnie leżą, także ja myślę, że sobie wszystkie z nich zostawię, no tym bardziej, że one też właśnie w tych, w tej takiej niskiej cenie są, a ja mam ostatnio już od zeszłego roku fazę na sukienki, naprawdę latem mogłabym w sukienkach chodzić codziennie. Tak jak kiedyś w ogóle nie chodziłam, tak teraz po prostu, nie wiem, jakieś krótkie shorty, spodenki mogłyby dla mnie nie istnieć, tylko sukienki. Pierwszą taką bardziej kolorową, i to w sumie jedyna jest taka bardziej kolorowa sukienka, jaką zamówiłam, to taka na ramionczkach, taka beżowo-żółta można powiedzieć, i ona jest sukienką długą. No, jest taka trochę długa, ja bym chyba wolała coś z takim bardziej rozporkiem, żeby, nie wiem, może też dlatego, że ja jestem niska, więc mi sięga po prostu do kostek, no i tak się trochę czuję w niej jak mumia, ale o dziwo bardzo ładnie na mnie wygląda, więc sobie tą sukienkę, no myślę, że raczej zostawię. Ona też kosztowała chyba, nie wiem, z dwadzieścia sześć złotych, więc fajnie się przyda na lato. No i właśnie zamówiłam dwie sukienki czarne. I te sukienki też bardzo ładnie wyglądają. Pierwsza z nich jest taką sukienką dość lejącą. Tak wygląda na górze sukienka na ramionczkach. No i ona tak sięga mi, nie wiem, do połowy łydki myślę, ale też bardzo ładnie wygląda właśnie, na mnie ładnie się to prezentuje, także też zostaje ze mną, tym bardziej, że na tej promocji kosztowała dosłownie dwadzieścia złotych, więc no po prostu super. I mam też czarną sukienkę, ale troszkę innego kroju. Dlatego, że jest to sukienka z długim rękawem, tutaj właśnie z paskiem, no i też bardzo ładnie się prezentuje, zdziwiłam się, ale tak, wszystko właśnie z tych sukienek całkiem ładnie się na mnie prezentuje. No i to jest sukienka też bardziej już może na takie chłodniejsze dni, nawet na jesień, także no tamta jest na ramionczkach, także coś innego i myślę, że taka zdecydowanie się przyda. Ja zresztą w ubiegłym roku kupiłam jedną taką czarną, czarną z białymi dodatkami sukienkę z Sinsaya, dlatego że właśnie takiego czarnej sukienki mi brakowało i naprawdę przechodziłam w niej przez różne okazje, bo no czarny to jest jednak uniwersalny kolor i można go wykorzystać na wiele okazji. I to już ostatnia moja sukienka, jaką kupiłam tym razem w kolorze beżowym i ją kupiłam stacjonarnie. Właśnie jak pojechałam odebrać to zamówienie, to zobaczyłam taką. Na wieszaku wyglądała tak... Mm, dosyć prosto, bo to jest ogółem prosta sukienka, nic szczególnego, ale tutaj te marszczenia robią robotę, dzięki temu właśnie bardzo ładnie się to układa na ciele i myślę, że też super się prezentuje. Ta sukienka już, nie wiem, koło trzydziestu złotych kosztowała, no i też jest to dłuższa sukienka, ale bardzo mi się też podoba, także zamówienie udane pod tym kątem. Z takich rzeczy, które mm, jednak z tej paczki nie do końca do mnie przemówiły, to Taki sweter, taki kremowy. Chciałam coś takiego, żeby właśnie zarzucać, ale jakoś nie wiem, wydaje mi się, że dziwnie on leży, jest taki dosyć, ja już i tak wiedziałam, że on będzie oversize'owy, zamówiłam sobie z kuli tego X S-kę, ale i tak jakoś mam wrażenie, że jest taki jakby robił wrażenie takiego rozciągniętego, nie wiem, nie do końca do mnie przemawia. No i ostatnia rzecz z Sinsaya to koszula, taka yy, jasno-niebieska, to nie jest taki do końca błękit, bardziej taki wpadający trochę w szary, ale taka zwyczajna bawełniana yy, koszula, myślę, że też się przyda za jakieś chyba yy, osiemnaście złotych właśnie, więc myślę, że całkiem fajnie, także to zamówienie yy, naprawdę mi się udało. To nie wszystko, <laughs> jeśli chodzi o shopping, wszystko jeśli chodzi o Sinsay, natomiast potem jeszcze się udałam do Decathlonu, bo chciałam się zaopatrzyć w kilka sportowych ubrań, bo mam braki. Mam braki wynikające z tego, że w sumie nie kupowałam długo takich sportowych rzeczy. Mam różne ubrania, które mają już swoje lata, są takie albo podniszczone, albo, albo są już przymałe. No i stwierdziłam, że nie, no muszę sobie coś kupić, dlatego pójdę i zobaczę, czy są może jakieś promocje, to bym się w coś zaopatrzyła. I tak finalnie wyszłam z dwiema takimi koszulkami, to są takie właśnie bardziej bokserki i wyglądają w ten sposób. Jedna taka bardziej klasyczna, szara, druga w super kolorku róż, taki intensywny, rażący, ale myślę, że ta się fajnie nada właśnie w góry czy coś, no myślę, że idealnie, także obie były po dwadzieścia złotych, więc fajnie. No i właśnie, czy to na jakąś siłownię, czy to właśnie w góry, czy gdziekolwiek, e, fajnie e, się nadadzą. E, Chciałam sobie też kupić jakieś takie czarne spodenki, takie bardziej właśnie sportowe i <laughs> kupiłam dwie pary, mm, dlatego że nie umiałam się zdecydować i w sumie tak, jedne mam takie trochę e, szersze, e, także tak wyglądają tutaj z taką gumką na pasku, e, no i drugie takie bardziej a la kolarki, e, czyli takie właśnie przylegające i co mi się właśnie w nich podobało to, że kolarki no zwykle są takie dłuższe, takie a la przed pod kolana i w sumie one potem tak skracają nogi, w szczególności właśnie jak chciałam gdzieś je założyć w góry i miałam buty trekkingowe takie ponad kostkę, no to to tak dziwnie wyglądało i to mi się spodobało, że one są takie krótsze. Powiem w ten sposób, te <laughs> byłam z Mateuszem i jemu się bardziej podobały te, mi się bardziej podobały te i finalnie wyszłam z dwiema parami. Każda z nich była w sumie po trzydzieści złotych, ale nic złego w tym, bo mm, ogółem w te wakacje planuję dużo jakby sportowych czynności wykonywać, czy to właśnie chodzić po górach, czy, e, czy jeździć na rowerze, czy biegać, więc e, na pewno właśnie jakieś takie spodenki na zapas się przydadzą.
No i jeszcze właśnie zanim w sumie dotarłam do tego Decathlonu, to zaliczyłam jeszcze Kik i w Kiku kupiłam jedne krótkie spodenki. Mm, to właśnie rozglądałam się za krótkimi, nie wiedziałam, że pójdę do Decathlonu, dlatego wcześniej kupiłam takie, te kosztowały dwadzieścia złotych, no ale te są troszkę inne, takie bardziej dresowe, ale też myślę, że na jakieś właśnie, nie wiem, przejażdżki rowerowe czy coś będą bardzo fajne, także ogółem jestem zadowolona z tego e, za, e, zamówienia, e, z tych zakupów i mam nadzieję, że będą, będzie mi służyć. A teraz muszę się już szykować, bo jest już w sumie dziesięć po dziewiątej, a my o dziesiątej wyjeżdżamy. W międzyczasie właśnie muszę zrobić jeszcze śniadanie, e, przebrać się w jakiś bardziej sportowy strój mm, i się spakować i wywiesić pranie, bo potem jedziemy mm, i jedziemy w góry po to namiot. Także troszkę pakowania i takich przemyśleń, co tam ze sobą zabrać, e, muszę zrobić. Jesteśmy właśnie w trasie i jedziemy w góry, a dokładnie będziemy wchodzić na Rysiankę. Zabraliśmy ze sobą namiot, śpiwory i będziemy tam nocować na szczycie. Także bardzo fajnie, fajna przygoda. E, Zabierzemy...
Będziemy przekąską dla niedźwiedzi.
Nie. Zabierze, zabieramy też właśnie kiełbaski, coś na ognisko, dlatego że tam są takie miejsca, gdzie można sobie rozpalić ognisko, także jeszcze na wieczór zjemy właśnie te kiełbaski takie z ognia, co tam jeszcze, ziemniaczki może sobie zrobimy. Patrz, o folii żeśmy nie pomyśleli.
Aluminiowej może będzie tam gdzieś w rogu.
E, mhm. No, no i tyle. Ja mam tutaj jeszcze książkę. Ostatnio mam fazę na czytanie i bardzo dużo czytam, także e, tą właśnie zacznę. Zupełnie normalna rodzina. To jest taki ala jakiś thriller powinien być. E, także właśnie jak sobie tam wcześniej dotrzemy, to jeszcze sobie za, wi-, za, wi-, za, za, za jasności e, poczytam może. A póki co e, nasz pierwszy punkt, zanim jeszcze dotrzemy na parking i ruszymy właśnie w góry, to nasz pierwszy punkt to będzie karczma i obiad, no bo trzeba się posilić przed wejściem. E, idziemy na placki z blachy ze szpyrkami. To jest taki lokalny tutaj górski, góralski przys-, posiłek. Mm, te placki z blachy robi się bez tłuszczu i bez mąki, także e, tak inaczej smakują. No i są właśnie robione tak na blasze, nie na, e, nie na patelni. I e, dzisiaj planujemy właśnie zaliczyć inną karczmę, bo zazwyczaj e, jak już tu jesteśmy w tych okolicach, to jemy w dwóch karczmach. Dzisiaj e, przetestujemy karczmę pod Niedźwiedziem pierwszy raz, także zobaczymy, czy tam będzie smacznie.
Na wejściu przywitał nas wielki, wypchany niedźwiedź, a później już zamówiliśmy nasze jedzenie. Jako czekadełko dostaliśmy smalec z kromkami chleba i był to naprawdę bardzo fajny gest. Później przyszło nasze danie główne, czyli placki z blachy ze szpyrkami. Te szpyrki były trochę tłuste, ale ogółem pyszne, natomiast ta porcja była ogromna.
Właśnie drałujemy. Szlak jest. Wielbłąd od niesienia <laughs> namiotu i śpiworów jest. Można ruszać.
Niestety zjedzenie tak wielkiej porcji jedzenia mnie przeorało i mega ciężko mi się wchodziło pod górę, także już się mega cieszyłam, kiedy w końcu mogłam położyć się na szczycie.
W końcu na szczycie. Zimne piwerko. Tego mi było trzeba po tej trasce. A oto nasza chatka na dzisiejszą noc. W sumie dawno nie byliśmy pod namiotem. Ostatni raz trzy lata temu, także fajna przygoda będzie. I górki w tle.
Po wyjściu z namiotu widoki spoko, ale wszyscy się zebrali, bo burza jakaś jest w powietrzu.